Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gamer i witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed jeden. I od razu chcę was na wstępie bardzo, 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 bardzo przeprosić za ostatnie dwa odcinki. Bo tam był głos zryty, bardzo zryty, no nie chciałem, żebyście mieli aż tak dużo zaległości, co, co się działo w ogóle w serii. I tak jedno, jeden odcinek yy, no nie dało się rady go wrzucić, ponieważ miałem problemy z, z dźwiękiem, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, więc naprawdę was bardzo za te dwa poprzednie odcinki, które wrzuciłem, przepraszam, naprawdę bardzo was przepraszam. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie już dużo lepiej nagrany i dużo lepiej w ogóle. Zmieniłem og- ogólnie program do nagrywania i mam nadzieję, że będzie ok.
Oto bohater Damaszku. Wejdź, zabaw u nas trochę. Opowiedz mi o swych przygodach.
Obawiam się, że nie mam na to czasu.
Rozumiem. Twe sprawy już mnie przerastają.
Nie o to chodzi.
Nie? Oczywiście, że nie. Jak zatem mogę ci służyć?
Al-Mualim prosił, abym odebrał życie niejakiemu Dżubairowi.
A, główny uczony Salahadina. To dość dziwny cel, moim zdaniem. Lecz kim my jesteśmy, by kwestionować wolę mistrza? Na pewno ma swoje powody.
A zatem znasz tego człowieka.
Ostatnio nie próżnował. Organizował uczonych i wysyłał ich na ulicę, by nawracali ludzi.
O czym mówią?
O ogniu i światłości, oczyszczeniu grzechów. Jeśli chodzi o mnie, to apokaliptyczne bzdury. Całe to gadanie o ścieżkach i nowym świecie.
Co z tym nowym światem?
Nie mam pojęcia. Nie zwracam uwagi na gadaniny szaleńców. Jestem zbyt zajęty prawdziwą pracą.
Dobrze więc. Przejdę się wśród ludzi. Zobaczę, czego uda mi się dowiedzieć. Gdzie byś mi doradził rozpocząć poszukiwania?
Na południe stąd znajdziesz akademię i strażnicę. Jedno i drugie jest dobrym miejscem. Pewnie będziesz chciał też odwiedzić szpital na wschodzie miasta.
Zrobię to od razu.
Co za zapał! Zdecydowanie się zmieniłeś. Nadmienię, że na lepsze.
Dobra, teraz opowiem, że nie zdążyłem <clears throat> odwiedzić wszystkich punktów widokowych, więc dzisiaj też będą punkty widokowe poza misjami. Mam pięćdziesiąt pięć metrów do punktu widokowego najbliższego oczywiście i I idę sobie potem do tego punktu widokowego. <clears throat>
Nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Odejdź stąd!
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków. Proszę pani, macie trochę pieniędzy?
No co?
To nasze miasto.
Już myślałem, że będzie w podłogę strzelał.
Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia.
Niedorosły jeden.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni.
Dobranoc.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Dobra, skacze koleś.
istnień poświęcane są w jego obronie.
Przepraszam, tak cicho jestem. Ileś ma koleś.
Wygląda to na Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Cicho jestem, no nie wiem dlaczego. Po prostu zapominam już, że nagrywam.
Umrzeć w służbie Boga.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna,
Umrzeć walcząc na to,
Okej, teraz sobie tędy
chora i
co
pójdziemy.
głodna.
wierzymy. Nie ma większej chwały.
Wiem, że mogę was trochę męczyć tymi punktami widokowymi, no ale nie zdążyłem, przepraszam was, poza odcinkiem ich zrobić.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe.
Więc, że tak powiem, zrobić. No to muszę, no to muszę tak zrobić, żebym mógł się w tym odcinku zrobić, żebym mógł się jakoś normalnie poruszać. Nie wiem, to będą jeszcze ze trzy. Tutaj widzimy, widzieliśmy na dole informatora. Tutaj, oto widzicie. Wyjście do informatora. Ja myślę najpierw raz, dwa, trzy, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć punktów widokowych jest. Myślałem, że będzie góra trzy jeszcze. To był dosyć mały obszar.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Proszę pani, macie trochę pieniędzy?
No ale widocznie się myliłem.
Moja rodzina choruje.
Dokąd on pobiegł?
Gdzie to jest?
Nie ma chyba powodu do takiego zachowania.
Nie powinno cię tu być. Precz!
Dobra. Zabiłem go już? Dobra. Już jesteśmy po tej stronie właściwej, że tak powiem. I okej. No, nie, we, nie wejdzie, nie wejdzie, bo po co? Chyba gdzieś tutaj będzie. Z tyłu wejście, nie? Nie? Zero? Jest wejście. Dobra. Trochę zastanawiające. Ale nieważne. <clears throat> Nie mi jest oceniać tą grę, tylko krytyków gamingu. Jeśli tacy istnieją. Ja mogę tylko skomentować, jakie ja miałem wrażenie w tej grze. Mi się gra ogólnie podoba. Ale następne części będą już dużo lepsze. Dużo lepsza grafika. I będzie można już sobie ją podkręcać tak jak się chce, a nie, a nie tak jak y, można tylko maksymalnie w grze. Yy, tak.
Dlaczego mnie... Co się mnie uczepili? Gnidy jeden. Pomocy, pomocy, no spadaj koleś.
Nie pozwólcie mu uciec! Çekil önümden yoksa ezerim.
One z tego co wiem, po ścianach się nie wspinają.
Nie mógł uciec daleko!
Dobra. Już jestem w ogrodzie. Tam widzę flagę.
Wspaniale. Wspaniale.
Dobra, poszli sobie. Teraz się tylko tam wspiąć. Zobacz, co koleś zrobił. Nie rozumiem kolesia.
Odejdź! Śmierć niewiernemu!
Okej, już wróciłem. I dlaczego nas gonili? Patrz jaka piczka. Mój brat przechodzi. A tam jest koleś. Snajper zasrany. Pacam go, pacam. Tyc. No jeszcze mnie się doczepili. Znikam. Ale się tam drą.
O nie! Co tu się stało? Burada işimiz bitti gitmiş.
Dobra. No patrz jak się drą, patrz jak się drą. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Niedorozwinięci. Jeden, że trzy ryja na drugiego. Trzeba być sutkiem. No kobieto, uspokój się, co się tak wydzierasz. Przełaź szybciej. I drzwi zamykaj.
Okej, wróciłem. E, no patrzcie, co ja zrobiłem przez tych debili. Pieprzone dekle.
Zrobi sobie krzywdę.
Tam musiałem zrobić cięcie. Się trochę powkurzałem.
Ktoś powinien go powstrzymać, zanim zrobi sobie krzywdę.
No i zamiast dać literkę E, to ping! Pyk! I zeskoczyłem, prawda? Wejdę na ten punkt widokowy, myślę, że już zacznę misję, bo już mam, wystarczy, że będę miał trzy. Potem odkryję sobie ten, tą mapę. Całą. Poza odcinkiem. Jak będę miał iść zabić tego koleśka. Kolesia. No. <clears throat> I teraz E. <coughs> Przepraszam. Muszę się napić. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze słychać. Że nie będzie dziwnych szumów. Ile mamy? Dobra, wyścig do informatora możemy zacząć już, myślę. Mam dziesięć minut na materiału, a nic się nie dzieje.
Chyba się do Otwórz oczy, głupcze!
To musiało boleć.
Nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Patrz, jak gonią.
Ratunku!
Wiem, że wyglądam znajomo.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Czy robi to z jakiegoś powodu?
Powie mi ktoś, po co on to robi?
Ojej.
Błagam was! O, błagam tylko
Dobra.
Ktoś powinien go powstrzymać, zanim zrobi
o parę monet!
Takiego tego kolesia znaleźć.
sobie krzywdę.
Jest pan, jest pan miły.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Milusiński.
Złe wieści, bracie.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc?
Dziś rano zabiłem templariusza.
Jestem biedna, chora i
Cóż, a może to dobre wieści? Znalazłem nawet przy nim list. Dałem go Numairowi. Powiedział, że ci go dostarczy. Ale z twojej miny wnioskuję, że tego nie zrobił. Więc idź, nie zwlekaj. Znajdź Numaira i zabierz mu ten list.
Tylko o parę miedziaków.
sto siedemdziesiąt metrów.
Proszę pani, macie trochę pieniędzy?
Ojej.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
No fajnie, że nic nie masz, ale nie musisz się tym chwalić. Szybciej koleś leci. Okej.
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę.
Żyjecie ułudą, otoczeni fałszywą wiedzą, stworzoną przez niegodziwców pragnących władzy nad umysłami. Zamknięte
Dobra.
Stój! Nie wolno ci tu przebywać!
Wezmę sobie flagę i spierdzielam.
I dlatego przychodzisz do mnie.
Polecę szybko do punktu. Do punktu, do tego tutaj. Mam dwadzieścia sekund.
Mam to, czego ci trzeba.
Nie, nie, nie dolecę, nie ma szans.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej! Mam wszystko, czego można potrzebować!
E, siedemdziesiąt metrów. Nie ma bata, że
Jeśli Ryszard znajdzie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
dolecę. No ale skoro jest już tutaj punkt widokowy. Poczekajcie, zrobię cięcie i odwiedzę sobie te punkty widokowe. Dobra, wróciłem. Yy, I a odwiedziłem sobie te wszystkie punkty widokowe. I, i postanowiłem, że nie będę robił tego, nie będę leciał teraz do tego informatora, tylko po prostu no, wykonam misję, która jest najbliżej, czyli w tym wypadku to tutaj gdzieś, co gdzieś jest tutaj, chyba w środku tego budynku.
Proszę, nie Jestem biedna, chora i głodna. Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Właśnie na kogoś.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
No patrz, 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 patrz. Ja was zaczepiam? Nie, to paszą won. Dobra, dostał kontrę. Zaraz go dobiję. Dobra, dostał dupsko. Ale mnie chwycił. Dobra, idzie, no patrz. Jeżeli tak teraz będą mnie rzucać, to się chyba wkurzę. Dobra, dostał kontrę.
Nie wygrasz! Bóg jest mi przychylny!
Skontrowałbym go i bym go zabił tą kontrą, no ale tamten z, z drugiej strony też mnie zaatakował. Dobra, patrz jak sobie z nim, patrzcie jak sobie z nimi radzę, dopiero jednego hapca mi zabrali. No dobra, dwa hapce. Ale to bardzo mało. W porównaniu do tego co mam. No patrz. Patrz jak mu ściąg mi ściągnął H P. A weszła kontra. No patrz. Nie gadaj, że ja padnę.
Trzymajcie się go!
No patrzcie. Jaka menda.
Boże, co tu się stało?
Właśnie kogoś zabił!
Nie, nic nie rozumiecie.
Kto? Kto to zrobił?
Czy to...
A więc w okolicy jest morderca.
Ach! Proszę, nie zabijaj mnie! Pomocy! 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 On mnie atakuje! Niech ktoś coś zrobi!
Ta. Muszę się oddalić. Eee, prze, przepraszam, przez chwilę byłem cicho. I to dosyć długą chwilę.
Zabij to!
Ponieważ, no, zapomniałem, że nagrywam.
Co mu się stało?
Tak myślałem, dlaczego nie mogę...
Tutaj!
Dlaczego nie mogę podsłuchać, namierzyć go. A tu już wszystko wiadomo. Dobra.
Zejdź mi z oczu.
Wejdę sobie tędy. Tędy jest bezpieczniej.
Gdzie jest ten, który za to odpowiada?
Ciekawe, dlaczego nie mogę usiąść na ławce. Na przykład jak...
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu jesteś!
Dobra.
Co? Kto to zrobił? Powiedz! Chciałbym go zobaczyć, usłyszeć, jak mówi.
To da się załatwić. Musimy jednak być ostrożni. Ciągle są tacy, którzy odrzucają oświecenie. Chcą go skrzywdzić.
Przemawia przez nich strach i ignorancja.
Wydajesz się szczery, lecz skąd mam wiedzieć, że warto ci zaufać?
Boli mnie, że w ogóle zadajesz to pytanie.
Dobrze więc. Co dzień spotykamy się w medresie. Przychodzi przemówić, a potem prowadzi nas na miasto, byśmy mogli je oczyścić.
Mógłbym się przyłączyć?
Zrozum, że kroczymy wyboistą ścieżką. Nasze dzieło wymaga poświęceń.
Rozumiem.
Przyjdź więc na spotkanie. Przekonamy się, jak jesteś silny.
Dobra. Kolesi, kolesi już podsłuchaliśmy. Najbliższa jest kradzież kieszonkowa. Nie będę się z nimi pierdzielił, bo muszę jak najszybciej to zrobić.
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił. Gdzie jesteś?
No bo cóż. E, mam, ja mam dwadzieścia osiem minut nagrania, z czego jak wytnę, to będę miał z jakieś dwadzieścia minut.
Jestem do twych usług.
No, może mniej, piętnaście. Jakoś tak, nie wiem.
Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych. Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Jak ja ich nie lubię.
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Patrzcie. Gałniarze zasrani.
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa? Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
Dobra.
Znaleźliśmy to miejsce. Jest tak, jak opisywałeś.
Podejrzewam, że sam będzie chciał się tym zająć i to szybko. Lepiej nie mówmy nic innym.
To mądra decyzja. Prawdę mówiąc, będę szczęśliwy, gdy to się skończy.
Wkrótce, przyjacielu, wkrótce. Dziś ostatnie zostaną spalone. Chodź tu, chłopcze! Ciągle masz list, który ci dałem?
Tak.
Idź go dostarczyć. Osobę, dla której jest przeznaczony, znajdziesz w medresie. Bądźcie czujni, przyjaciele!
Dobra.
Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie!
Muszę się odsunąć.
Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom.
I uważać na tych cymbałów.
Swój sposób! Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe.
Tak, przy strażniku stałem koło strażnika i go okradłem, a ten nie zauważył.
Naprzeciw, by pomścić
Jak to się nazywa? Bycie tłukiem. No ale to są uroki gry.
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg
Zresztą większość gier chyba tak, te, takich rzeczy nie przewiduje.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Choć nasi ojcowie żyli w ciemności, jak ich ojcowie przed nimi, nie znaczy to, że musimy robić to samo. To nasza szansa, by zacząć od nowa. Niech Dżubair poprowadzi was do objawienia. Niech doprowadzi was do światłości.
Dobra, nie tego.
Choć nasi ojcowie żyli w ciemności, jak ich ojcowie przed nimi, nie znaczy to, że musimy robić to samo. To nasza szansa, by zacząć od nowa. Niech Dżubair poprowadzi was do objawienia. Niech doprowadzi was do światłości. Dżubair widzi rzeczy takimi, jakimi są naprawdę. Widzi truciznę, którą nosicie w sercach i umysłach. Dąży do jej zniszczenia. Usuńcie pisma ze swych domów i szkół! Oddajcie je nam! Trzeba je zniszczyć!
Wszystkie książki są się pozbyć, ale katastrofa. Ekologiczna bym powiedział. Masz!
Jak śmiesz!
Masz mu po mordzie, masz! O, o, o. Karateka zasrany. Pudzian jeden. Pieprzony, dawaj Altairę.
Przemoc nie jest rozwiązaniem, dziecko.
Tu się zgadzamy. Mów, a powstrzymam swe ostrze. Co zamierza twój pan?
No.
Po co niszczy całą tę wiedzę?
Nic ci nie powiem.
Układamy drogę, którą wkrótce będą podążać wszyscy.
Dobra. <clears throat>
Drogę prowadzącą do lepszego jutra.
Nie tak to widzę.
Zatem jesteś ślepy. Słowa na tych zwojach to trucizna. Dżubair ma na nie lekarstwo. Uwolni nas od tych kłamstw.
Wygadujesz bzdury. Postradałeś zmysły.
Nie, nie straciłem, lecz znalazłem. Powinieneś ujrzeć świat takim, jaki naprawdę jest. Tak wiele mi pokazał. Zostałem oświecony.
Jesteś tylko fanatykiem i to niebezpiecznym.
Rób co musisz, to nic nie zmieni. Nie boimy się.
A powinniście.
Znaczy ja, i on powinien już iść, a nie czekać, aż on padnie. Patrz. Psychol. Ile mamy? I do kierownika biura. Dobra, to sobie pójdę teraz do kierownika. Albo wiecie co? Pójdę, pójdę. I skończę nagranie.
Precz na trecie!
Pum, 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 pum.
Wielki król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
Dobra, lecimy.
Nawet człowiek chyba się Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw.
Mam nadzieję, że daleko tego biura nie będzie. Yy... A to już jestem koło.
Pożoga wojny trawi nasz kraj.
Dlaczego on tak goni?
Dobra. Tutaj jest biuro gdzieś. Na górze. Yy, to, no. Dobra, więc cóż, yy, tego Dżubaira chyba zabijemy w następnym odcinku. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Na razie i siemanko.